Witajcie w kolejnym film na moim kanale, a w tym odcinku gramy w Roblox. Jeśli film spodoba, może zostawić lajka, zasubskrybować kanał. Dzisiaj będę strzelał do tej bramki. Filmy pojawiają się w każdy poniedziałek, środę, piątek i sobotę, a ja już zaczynam. Dobra, cyk, 100% i czy trafię z karnego? Trafiłem. I dostałem 34, dobra, 14 kasy, tylko to mało. Dobra, ale jeszcze raz, 95% i nie trafiłem naprawdę. Co to jest? 94 i znowu pewnie nie trafię. No teraz to nawet nie było blisko. Co jest? O dobra, 100% i muszę trafić. Dobra, jest. Trafiłem. Myk, 100%. I co? Słupek na 100%. Co to jest? 95%. Co? Nie wiem, jak to działa. Dobra. Tutaj stanę, może tutaj trafię. Dobra, trafiłem. I uwaga, czy trafię kolejny raz? Trafiłem, dobra. Mogę sobie teraz upgrade'ować. Zupgrade'uję nie speeda, tylko na maksymalnym strength, dobra. Dobra, więc mogę iść znowu kopać. Więc cyk, sobie tutaj przejdę i stanę tutaj. Może na karnym już się uda. Cyk, 100% nie, niestety nie. Ale na pewno trafię. Dobra, z dalsza też mogę spróbować, więc cyk, 97%. Dobrze. 97. Dobrze, dobra. Tak jeszcze parę razy pokopię i pozbieram nowe. Nie wiem, co daje nowa piłka, więc na razie na piłkę nie zbieram, bo tam kosztuje 500 w tym skrzynce tu, o. Dobra, ale kopię dalej tą piłką. Dobra, uzbierałem 800 coinów, więc mogę sobie zupgrade'ować. 100 i już mnie nie stać. Co jest? A bo ja na maksa, no tak, zapomniałem, że ja mam dalej maksa. Dobra, mam 28 poziom, nie wiem, co daje speed, ale dobra. 28, nie, 17, jak to działa? A nie, 28 to ja mam mocy, a 17 poziom, dobra. A tu mam 7 poziom, dobra. Więc mogę jeszcze raz iść, tylko tym razem pozbieram na piłkę. Więc dobra, cyk. Oni stamtąd już kopią z drugiej strony w ogóle końca boiska. Ja nie mogę, dobra. Ale ja kopię tu i my, ole petarda, dobra, mogę gdzieś dalej stanąć, na przykład tu. Tam mam razy 2, więc spróbuję tutaj. Skoro tu mam razy 2, razy 5 nawet, dobra. To uwaga, 92%, ale ta piłka nas tu... Trafiłem! Dobrze! Nie wiem, jak ja to zrobiłem, ale trafiłem, więc fajnie. Czy stąd trafię w ogóle? No spokojnie. Jaką ja mam moc? Co jest grane? To ja skąd ja mogę trafić? Stąd nawet? Z drugiej końca boiska? I normalnie z drugiego końca boiska. I pyk! Nie trafiłem niestety. Ale dobra, idę zupgrade'ować sobie na przykład 10 razy, o, i to, i dobra, i nie stać mnie niestety na Ten na skrzyneczkę, więc na nią pozbieram. Uzbierałem nawet 2000, więc mogę sobie pootwierać 4 skrzyneczki. Uwaga, z pierwszej dostanę... Muszę to kliknąć? Tak, muszę chyba kliknąć czerwoną. No niestety, to jest za 29%, ale jeszcze jedna. Uwaga, tym razem dostanę... Uwaga, uwaga, coś lepszego? Naprawdę, jeszcze... To w sumie to to samo, nie? Tylko inny kolor. Ale dobra, jeszcze raz. Tym razem musi się udać coś dobrego. Proszę. No, biała. Fajnie. Jeszcze, jeszcze raz. Ostatnia próba i teraz musi coś dobrego. Ta za 4%. No, naprawdę myślałem, że to jest ta do koszykówki. No trudno, niestety. Ale dobra, te piłki coś dają, czy jak? Tak, one dają. Mam razy jeden, tą zakładam, bo ona daje 1,5. Dobra. Fajnie, teraz mam czerwoną piłkę, która mi da chyba mnożnik kasy i przy okazji mogę sobie zupgrade'ować. Speeda chyba zupgrade'owałem. Chyba, ale dobra. Próbuję kopać z końca boiska. Dobra, uzbierałem na nową krainę, więc sobie z nią odblokuję. I teraz parki. Pytanie, skąd mogę kopnąć, żeby trafić do bramki? Uwaga, może stąd? 92% i uwaga. Dałoby radę, gdybym jeszcze trafił do bramki, a nie obok, więc jeszcze jedna próba. O, mam 100%, musi trafić, proszę. No znowu tą skrzynkę kopię, co ty masz do tej skrzynki? Jeszcze raz, tym razem dasz radę, do 3 razy sztuka. Dobrze, dobrze. Od poprzeczki się odbi... Nie, to jest naprawdę nie fart. Tym razem się uda, ja mówię, no dobra, nie uda się. Muszę iść trochę bliżej, bo tu ewidentnie się nie uda. Dobra, może tu. Tu mam razy 2. To nie było razy 5 wtedy. Dobrze. No co tu jest za niefart? Tu cały czas się od poprzeczki odbija. Nie, ja tu muszę stanąć. Tu jest razy 2. Tam to nie było razy 5 wtedy, tylko źle spojrzałem. Uwaga. Dobrze. Tu się da trafić. Więc tutaj kopię cały czas. Tu 2,5 tysiąca już mam? Dobrze. Już mam 3? Aha, ile ja zarabiam, nie mam pytań, nie? No i nie trafiłem niestety. Ale teraz się uda, teraz się uda, teraz się uda, ja to wiem. Dobra, 93% i wpada. Jednak od poprzeczki. Ale dobra, idę zupgrade'ować sobie to i to raz, dobra. A jajko nowe kosztuje 12 tysięcy i tu jest jakiś grzyb za 0,4%. Dobra, mogę teraz się wystrzelić tą armatą, więc park i cyk, jak mnie, co jest grane, ale mnie wystrzeliło, dobra. I teraz stąd próbuję, proszę, żeby się udało. Pyk, dobrze, dobrze, ale żeś kopnął teraz. To był dobry strzał. I cyk znowu, 2000 już mam, no i pięknie, tak można zarabiać. Tu jest razy 2, dobra, to tu stanę. O, słupek naprawdę, to był niefart akurat. A dobra, tu jest razy 2, więc teraz dostanę dużo siana. Tylko muszę trafić jeszcze, proszę, traf, proszę. Dobrze, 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 robi wrażenie. Dobra, cyk, teraz tutaj. Pyk i gol, mam 4600. Dobra, jeszcze parę razy muszę podbiec, żeby podbiec na te nowe Nową piłkę, o. Właśnie, ale blisko było, żeby słupka odbiło się. Dobra, uzbierałem na to jajko, więc je kupuję i proszę, coś dobrego musi w końcu wylecieć. Coś dobrego, proszę, naprawdę. Aquaball, najsłabszy z tego jajka, za 12 tysięcy, naprawdę. Nie, no to się nie dzieje, to się nie dzieje, a ile to... Co ja robię? Czy ja właśnie... Okej, to było dziwne, co ja zrobiłem, ale dobra, to! Dobra, tam piłka daje razy 18. Ciekawie, dobra, nie no, mi się podoba jednak. Jak to daje razy 18, to ja jestem normalnie święty. Dobra, teraz uzbierałem 46 tysięcy, więc mogę otworzyć dwie skrzynki, otworzę i pójdę zupgrade'ować trochę sobie. Dobra, dostałem lepszą trochę piłkę. Niech będzie. Jeszcze raz i dostaję, uwaga, proszę, coś dobrego. Ten chociaż 1,6%, proszę. No naprawdę to samo. Dobra, trudno. Ale ile ona daje przynajmniej? Pewnie więcej. Tyle. Słabsza jest nawet. Nie no, co to ma być? Tak się nie zgadzam na takie rzeczy, ale dobra. Zupgrade'uję sobie to i to. Dobra. Teraz mogę jej sobie jeszcze raz kopnąć. I ciekawe teraz, jak mocno mogę... Co się stało z... Okej, to było ciekawe ogólnie, ale dobra. Teraz spróbuję z końca samej mapy kopnąć piłkę, czy trafię. Uwaga, proszę państwa. Jak leci. Dobrze, 10 tysięcy. No to fajnie, jak ja teraz tak zarabiać. I pyk, i znowu gol. Pięknie, 20 tysięcy. Dobra, jeszcze raz. Teraz chyba nie trafię. Znowu trafiam. Dobrze, 30 tysięcy. Dobra, to ja zbieram na nową krainę w takim razie. W takim tempie to ja mogę. Co? Teraz nie trafiłem, jak to się dziwnie wybiło. Chamstwo. To było chamskie. Dobra. Cyk, dobrze. 41 tysięcy teraz mam. I pyk kolejny raz. I mam już 52. Dobra, uzbierałem na nową krainę, więc ja to kupuję i spróbuję na przykład stąd trafić. Uwaga, czy trafię? Już nawet bramki nie widzę. I trafię. No nie, od poprzeczki się odbiło. O, w ogóle w pierwszej krainie jest ten razy dwa, więc tam pójdę. I sobie kupię przy okazji coś, albo dobra. Nie kupuję, wolę pozbierać więcej kasy. Ciekawe, ile dostanę na przykład stąd, jak tu mam te razy dwa. Uwaga, stoję. Dobra, i kopię. I cyk, ile dostaję. Uwaga. Pyk, ale 10 tysięcy. No i dobra, teraz mogę iść sobie zupgrade'ować tą celność. I jeszcze kopnięcie, niech będzie ten speed. Dobra, ile kosztuje następne? 215 tysięcy. No to nieźle, ja sobie może jeszcze na coś innego kupię niż... To ja przecież mogę iść tam, no tak, zapomniałem, że tą armatą można się wystrzelić, dobra, desert. Jak teraz mnie wyrzuci? Dobrze, ale mnie wyrzuciło teraz. I uwaga, czy z końca tej tej pustyni trafię. Nie, dobra, nie ma szans, że trafię. Chociaż, no nie ma, jak ta piłka się tak odbija, to nie ma szans. Ale dobra, na przykład bliżej, że nie wiem, o, tu jest razy dwa, to ja może sobie tutaj stanę i proszę, traf, trafisz, trafisz. Nie. Dobrze, 17 tysięcy, pyk, to stąd mogę trafiać? Normalnie, czy nie? Chyba nie, nie, stąd nie trafię, to było razy dwa, dlatego trafiłem. To ma sens, więc dobra. Pozbieram sobie jeszcze raz na to jajko, tylko ile on kosztowało? Chyba z 20 tysięcy, jakoś tak. Nie wiem, coś około tego. I znowu nie trafię, no co to ma być? Dobra, uzbierałem 100 tysięcy, więc sobie pootwieram te jajka, a potem może otworzę to za 215, ale to jest drogo strasznie. O dobra, dostałem Dirt Ball i uwaga, czy ono jest jakieś troszkę lepsze? Nie jest lepszy, bo to już ma upgrade, czy expa większego, więc bym musiał na to pozbierać. Dobra, to jednak na to zbieram, bo tych już się nie opłaca otwierać, więc zbieram na to za 215 tysięcy. Dobra, uzbieram na to jajko, więc je otwieram. Uwaga, co dostaję? Proszę, coś dobrego, coś dobrego i... A, lava ball. Najsłabszą piłkę, ale ta słaba piłka będzie tak pewnie dobra. Nie jest jakaś super, myślałem, że będzie większa. Jak tu mam 1,7, tu nagle 4, 22, miałem 46 tylko. Dobra, to było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeśli tak, to możesz zostawić lajka, zasubskrybować kanał. My się widzimy w